No, jedź.
Najpierw dałam do szklanki sodę oczyszczoną, jedną łyżkę. Teraz muszę dać 4 łyżki octu.
Do sody dodaję ocet.
Szkoda, że nie widać szklanki.
To może
O!
Jakbym brała troszeczkę więcej octu, bo tak robiłam w domu, to by mogło tak nawet wykipieć.
To chcielibyśmy to zobaczyć.
Ale
Można?
Dole jeszcze jedną.
to by musiało być raczej tak.
Nie, nie, zostaw, zostaw, nie, nie masz problemu. Może wykipieć troszkę.
Weź sody jeszcze.
Troszeczkę nalać.
My musimy to widzieć.
Sody trochę. Sody jeszcze. I sody.
O, czekaj, czekaj, czekaj.
Idzie do góry, zobaczcie. Ocet dodany do sody buzuje.
Jeszcze octu jeszcze dodaj.
Sody pół łyżki.
Nie, nie zmieniamy ci celu eksperymentu, tak?
Nie.
Dobrze.
No i co? Nie, no raczej się już nie da.
To już starczy. No i dobra.
To od nowa trzeba.
No bo właśnie się
To od nowa trzeba. Więcej.
Nie.
Koniec?
No dalej jedź.
Teraz opisz, co się stało, jeżeli... Mhm.
Ze szklanki wydobywała się obfita piana, a z białych kryształów sody i octu powstaje nowa substancja. Jest to dwutlenek węgla i to właśnie powoduje pianę.
Mhm. Koniec?
Czy ktoś ma pytania do niej?
Co by się stało, gdyby była soda i cukier z octem?
No właśnie, no by też była taka piana, tylko że chyba jest możliwe, żeby była troszeczkę większa.
Cukier by troszeczkę zobojętnił to, tak?
Sara.
Sara.
A co by się stało, jakbyś dodała no, tą sodę i wodę?
Sody to nic by się nie stało.
Nie zaszłaby reakcja, tak? Powstałaby jaka mieszanina?
Nie, jednorodna.
Dobrze, dobrze, bo sodę widać jako osad. Niejednorodna.
Weronika.
Czy można to zjeść albo się tego napić?
Nie.
A dlaczego nie?
Nie, no ocet.
Zatrułabyś się.
Może zaszkodzić, tak? Bo to jest substancja niezbyt zdrowa. Jeśli w małych ilościach do czego dodaję przy produkcji?
Soda.
Cia.
Jeszcze bąbelki idą.
Przy produkcji czego? Wiesz?
Nie.
Kto wie?
Ciasteczek.
Dobrze, ciasteczek, także pierników.